Siema. Dzisiaj jest wyjazd na zawody. Zaczynamy dzisiaj wyjazd na zawody. Powiem tak, zjadłem już dwa posiłki, jest około 10, fajnie, spoko. Zaraz będziemy się ogarniać, pakować, myć, potem po dziewczynę i na wyjazd. Obiad w domu jeszcze i potem o 16 wyjazd mamy do Wawki, Wawki do Nadarzyna. Lecimy z koksem. Woda schodzi, odwodniamy się. Od dzisiaj będzie trochę nagrywek, jutro będzie trochę nagrywek i dzień startu będzie stawiony osobny dzień, bo dzisiaj jest stawiony wyjazd i ładowanie będzie. Jutro będzie stawiony wyjazd i ładowanie wieczorem. Forma się poprawia, ostrzę się, odwadniam, zajebiście. Barber wleciał, wszystko wleciał, jeszcze tylko sobie te wiza wyreguluję i będziemy wszystko robić. Ale to spokojnie. Dzisiaj dzień wyjazdu, załatwienie ostatnich rzeczy, pakowanie się itp. Dzisiaj o 16 wyjazd. Forma się poprawia, wyostrzam się i ja teraz powoli idziemy się pakować, żeby wszystko było na tip-top i potem jeszcze sprawdzimy swoją muzykę. Powiem tak, hydrominum działa moc, jeśli chodzi o odwadnianie i wszystko, ale też kurde na to. Mi ładnie nogę wysuszyło, już widzę sam to. Bardzo ładnie, bo widzę, że będzie niezła forma. Moja życiówka kręci i jara mnie to. Wczoraj dochodzi latane załatwienia ostatnich rzeczy i tyle. I lecimy dzisiaj załatwić ostatnie najważniejsze rzeczy, czyli spakować się na zawody. Jedną torbę już mam przygotowaną, typu tych rzeczy obowiązkowych na golenie i rzeczy obowiązkowych na start. Teraz torba ładowania i torba ubraniowa. I tyle. I lecimy. Ale sucho w ryju jest, nie wiem, ale dobra, się żyje się. Szczerze, chyba mądrze to zrobiłem, jeśli chodzi o ładowanie. Moje ładowanie zacząłem trochę wcześniej. Tam normalnie jeszcze nie używałem hydrominum, teraz właśnie ostatnie 3 dni te hydrominum używam, żeby ta woda jeszcze mocniej ją wyfiltrować ze mnie, żeby pompką wody był. I zobaczymy. Ale najważniejsze też jeszcze powiem wam tak, że jeśli chodzi pod takim kątem, ja zacząłem pić 10 litrów wody rano, poniedziałek, wypiłem te 10 litrów wody z 10 litrów wody wypiłem, potem wypiłem sobie ósemkę, wczoraj wypiłem sobie szóstkę, dzisiaj piję trójkę, Zobaczymy wszystko, jak to będzie. Ale też pamiętajcie o tym, że ja dzisiaj też użyję probiotyki, jutro użyję probiotyki na ładowanie trochę, żeby ten jelitka trochę też miały z czego żyć. Ale najważniejsze, żeby wszystko się wyszło i bez żadnych kontuzji. Skurcze powoli mnie łapią, ale życie. Odwodnić się trzeba na start dobrze, żeby forma była w miarę niezła. Teraz ja idę ogarniać moje inne ważne rzeczy. Pokażę wam jeszcze torbę na ładowanie, którą biorę. I potem będziemy jeszcze robić małą nagrywkę przed wyjazdem. A ja wam życzę miłego dnia. Widzimy się później. Elo! Siema, idę do moją Paulinę. Trochę się wysuszam. Jak chciałem. Jest dalej fajnie. Zobaczymy. Walczymy za 2 dni. Idziemy w bój, jak ja mówię. Dzisiaj najważniejsze, dzisiaj jeszcze się golimy na tym ciele i będzie to finish, już mówiąc, o co chodzi. 8 weryfikacja i potem po weryfikacji Danielek idzie sobie przeładować i potem po przeładowaniu sklep w większości będziecie mieli nagrane w tym nagraniu, bo to będzie połączone z ładowaniem dniem wyjazdu, a odcinek będzie osobny. Tak, jeden biceps. Masz krzyczeć magię na scenie, a nie tutaj. Ale zobaczymy wszystko. Dobra, lecę dalej po Paulinę. A ja wam życzę dalej miłego dnia zajebistego. Na razie, pa. Let's go, babka! Sprawdzimy, jak wchodzimy do pociągu, okej? Let's go, Warszawa!
Siema ziomeczki i powiem wam tak, wagę wniosłem 9,2 przy 1,9, 1,9 3,5 wzrostu. Taką wagę wniosłem, teraz trochę ładujemy, jeszcze trochę poprawiamy, jeśli chodzi o ogolenie w tych miejscach. Pachę dzisiaj ogolimy. I lecimy. Ładujemy. Przyładujemy trochę. I nie syfem, tylko czystym rękiem, a my jutro się widzimy na scenie. I jeszcze co mi zrobił Piotrkowicz na mnie? To, że startuję w trzech kategoriach. Bodybuilding, ten beginners, junior classic physique i junior, nie, sorry, junior bodybuilding, junior classic physique i beginners body classic physique. Startuję w trzech kategoriach, mam trzy starty, trzy starty zaliczę na jeden raz, jednego dnia. Emocje są, fajnie jest, lecimy dalej. Ja sam długo nie chciałem próbować trzech, tylko kiedy pieniędzy zabrakło, a tu nagle taka miła niespodzianka. Dostałem dodatkowy start. Świetna rzecz. Dziękuję. Happy, happy jestem. Dostałem typowy ten paczuszkę i chodnik, na wodnika koszulkę fajną, ładną, żółtą, tu jutro nałożę i lecimy ładować dalej. I będzie wszystko dobrze. Dobra, ja idę ładować, a wy się trzymajcie, na razie, pa. Tak wyglądało właśnie moje ładowanie i zaczynamy jutro zawody. Elo!